Stowarzyszenie Inicjatyw Niezależnych Progres, organizator siedemnastego Festiwalu Rocka Progresywnego imienia Tomasza Beksińskiego w Gniewkowie i Toruniu, pragnie serdecznie podziękować wszystkim naszym patronom, sponsorom i partnerom. Na wstępie współorganizatorowi imprezy, Miejsko-Gminnemu Ośrodkowi Kultury, Sportu i Rekreacji w Gniewkowie. Patronat honorowy nad festiwalem objęli Marszałek województwa kujawsko-pomorskiego pan Piotr Całbecki, prezydent miasta Torunia pan Michał Zaleski oraz burmistrz Gniewkowa pan Adam Straszyński. Zadanie jest współfinansowane ze środków województwa kujawsko-pomorskiego oraz miasta Torunia. Sponsorzy i partnerzy główni. Firma I N S Service, multiagencja ubezpieczeniowa, dla której nie ma rzeczy niemożliwych. Firma J System z Warszawy, organizacja szkoleń I T dla administratorów i programistów. Przedsiębiorstwo turystyczno-gastronomiczne Twierdza Toruń Fort czwarty. Nadleśnictwo Gniewkowo. Muzeum Etnograficzne w Toruniu. Independent Music Market z Poznania. Agencja handlowo-artystyczna Oskar z Poznania. Studio nagrań dźwiękowych i wydawnictwo muzyczne Lynx Music z Krakowa. Toruńska Giełda Winylowa. Kujawsko-Pomorska Organizacja Turystyczna. Muzeum Historyczne w Sanoku. Patroni medialni. Telewizja Polska z oddziałem w Bydgoszczy. Polskie Radio Pomorza i Kujaw. Radio Gra z Torunia. Radio Supernowa. Radio Poznań. Radio Bemowo. Magazyn Kultura w Zasięgu. Branżowe serwisy internetowe. art rock kropka p l. Mały leksykon wielkich zespołów. Rock Area. Strefa Music Art. Pragniemy także podziękować wszystkim naszym darczyńcom, przyjaciołom i ludziom dobrej woli. Bez Was nie byłoby tej imprezy. Wszystkim dziękujemy z całego serca.